Naszej firmie i produktom F M Group zaufały już tysiące osób na całym świecie. Gdybyśmy mieli opowiedzieć tę historię, zaczęlibyśmy od początku, od Wrocławia, miasta w Polsce, w sercu Europy, w którym narodziła się firma F M Group.
Zaczęło się od zapachów. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku założyłem firmę Perfant. Wysoka jakość naszych perfum jest doceniana na całym świecie. To wielka radość obserwować tak dynamiczny rozwój firmy.
Zakładając F M Group, wierzyłem, że można żyć inaczej, współpracować z ludźmi na partnerskich zasadach, mając przy tym swobodę działania. Dzięki temu pracujemy z pasją i rozwijamy nasze umiejętności. To dopiero początek. Nasze marzenia nie mają granic.
Oferta F M Group jest niezwykle szeroka. Są to zawsze produkty wysokiej jakości, oparte na starannie wyselekcjonowanych składnikach i innowacyjnych formułach. Idealne dla osób, które chcą używać dobrych produktów w atrakcyjnych cenach. Co ważne, nasze perfumy, kosmetyki i chemia gospodarcza są używane przez rodziny na całym świecie. Cieszymy się, gdy możemy wnosić w ich życie radość.
Naszą firmę tworzymy razem, budując relacje oparte na zaufaniu i szczerości, dając niesamowitą możliwość rozwoju osobistego i zawodowego. Warto zmienić swoje myślenie o pracy i zarabianiu pieniędzy. To może naprawdę wiele zmienić w życiu, także twoim. Wszystko zaczęło się od powstania we Wrocławiu firmy F M Group Polska. O naszej marce i produktach szybko dowiedziały się osoby z innych krajów. W ten sposób marketing sieciowy i firma F M Group dają szansę budowania biznesu, w którym nie liczą się granice państw. Każdy dystrybutor może działać gdzie tylko chce, nawet w najdalszych zakątkach świata.
Nasza marka jest już obecna w kilkudziesięciu krajach na sześciu kontynentach. Jest to możliwe dzięki pasji i zaangażowaniu osób, które uwierzyły w nieograniczone możliwości, jakie daje współpraca z naszą firmą. I dziś nie wątpią, że było warto. Na całym świecie z F M Group współpracuje ponad pół miliona dystrybutorów. To właśnie oni tworzą naszą firmę. Współpracujemy z najlepszymi. Nasi partnerzy biznesowi to między innymi kreator zapachów o ponad stuletniej tradycji firma Drom Fragrances, a także prestiżowa marka Mercedes-Benz.
Jesteśmy otwarci na potrzeby innych. Stworzyliśmy fundację Golden Tulip, która niesie pomoc najbardziej potrzebującym. Robiąc coś dobrego wspólnie z naszymi dystrybutorami, odwdzięczamy się za zaufanie, jakim obdarzyły naszą firmę tysiące ludzi. Dajemy prawdziwą szansę na zmianę jakości życia.
Firma F M Group została już doceniona przez środowisko biznesowe i przez klientów. Co roku otrzymujemy prestiżowe nagrody i wyróżnienia przyznawane najdynamiczniej rozwijającym się firmom oraz najlepszym kosmetykom. Mamy unikalny system wynagradzania naszych dystrybutorów i cieszące się uznaniem świetne produkty. Wierzę, że wraz z naszymi współpracownikami będziemy tworzyć wspólnie nową, lepszą przyszłość. Zależy nam na sukcesie każdego z nich. Z tej szansy skorzystali mieszkańcy kilkudziesięciu krajów świata. Dołącz do nich. Odważ się marzyć. Zostań częścią tej opowieści.